Spotykamy się już w ten powoli mroźny wieczór niedzielny, już pierwszą mszę grudniową w tym roku odprawimy, będziemy uczestniczyć i pierwszą mszę adwentową. Adwent rozpoczyna wszystko. Adwent zaprasza nas do wędrówki, do wyruszenia za słowem, za obietnicą, za głosem Boga. Adwent to jest odnalezienie właściwego kierunku, nastawienie kompasu. Wiesz, gdzie idziesz? Wiesz, dokąd zmierzasz? Wiesz, po co żyjesz?
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie. Gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. I znów przychodzi adwent. Zaskoczenie. Może nie byliśmy dzisiaj przygotowani na kolor fioletowy, na pieśń adwentową.
Adwent to jest pomoc, adwent to jest budzenie, to jest wzywanie nas wszystkich do czujności, do trzeźwości, wytężenia, wyostrzenia zmysłów. Potrzebujemy tego czasu, żeby nie usnąć, żeby nie żyć jak ktoś otępiały, najbardziej otępia rutyna, nawyk, przyzwyczajenie, bezmyślność, gnuśność. Dzisiaj Słowo Boga jest też piękne, bo wszystko zaczyna się od cudownej, pięknej zachęty. Ja lubię być zachęcany przez dobrych ludzi. Lubię być zachęcany do czegoś dobrego. Nawet czasami mnie samemu się nie chce, a jeśli widzę, że ktoś ma w sobie żar, gorliwość, przychodzi do mnie i mówi: chodź, chodź, zrobimy coś, chodź, pomódlmy się, chodź, przyjdź, przyjedź, odpraw nam, pospowiadaj nas, powiedz nam coś. Bardzo lubię tą zachętę i bardzo mi służy. Dzisiaj też Izajasz przychodzi, żeby nas zachęcać. Chodźmy na górę Pana, do świątyni naszego Boga. I mówi, że ta góra stanie ponad innymi górami. Świątynia Pana wystrzeli ponad inne pagórki. Będzie czymś najwyższym, największym. Jakże się czasy zmieniły. Jeszcze do niedawna przecież nasz krajobraz naszych miast, wiosek był taki, że zawsze najwyższym, najważniejszym elementem była wieża kościoła. Ona jakby pokazywała chwałę Boga, która jest ponad wszystko, co robimy. Ponad wszystkie sprawy ludzkie jest chwała Boga. Dzisiaj natomiast czasy się bardzo zmieniają, te proporcje się zmieniają. Coś innego jest wywyższane, coś innego wyrasta ponad przeciętność. Symbolem, znakiem tego jest katedra świętego Patryka w Nowym Jorku. Jeśli ktoś miał okazję zobaczyć, ta katedra, która kiedyś być może była budowana takich rozmiarów, żeby pokazywać ludziom niebo, życie wieczne, podnieś głowę, podnieś wzrok, oderwij się. To dzisiaj tej katedry prawie że nie widać. Ona jest przysłonięta potężnymi wieżowcami centrum Nowego Jorku. Podobnie też Chicago, podobnie w wielu innych miastach jest. Teraz wieżowce wystrzeliwują do góry, korporacje. Jest pewien wyścig też światowy. Kto zdoła wybudować największą, najbardziej imponującą wieżę. Czy ona będzie w Katarze, czy ona będzie w Abu Dhabi, czy ona będzie w Indonezji. Sprawy ludzkie, ludzka ambicja, ludzka sprawczość wybija się do góry. Dlatego też być może przy okazji Pan Bóg chce zmienić warunki spotkania z nami, przemawiania do nas, że już nie to, co wyrasta do góry, co jest wzniosłe, co jest wysokie, będzie pociągało do Boga. Tylko Bóg mówi, chcesz mnie spotkać? To uniż się.
Wszystko staje się, Bóg ukrywa się za sprawami z pozoru malutkimi. Żyje w tym, co jest małe, czego można nie zauważyć, co można zlekceważyć. Potrzeba tego uniżenia się, żeby posłuchać Boga, żeby zrobić w sobie dla Niego miejsce, wycofać swoje własne ja. O tym właśnie dzisiaj mówi Pismo Święte nam, Słowo Boga. Takim pięknym słowem dzisiaj święty Paweł się do nas zwraca. Rozumiejcie chwilę obecną. Przepraszam, rozumiesz to wszystko, co się dzieje dzisiaj w twoim życiu? Rozumiesz, dlaczego idą sprawy tak, a nie inaczej? Rozumiesz, dlaczego dzisiaj Kościół idzie w tą stronę, a nie w inną? Rozumiesz to wszystko, co się dzieje w naszym społeczeństwie? Zrozumiejcie chwilę obecną. To jest ten moment. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Dzisiaj być może najważniejsza rzecz to jest to teraz. Siostra Emanuel, ta, która związana jest z Medjugorjem, mówiła, że my jesteśmy nieraz ukrzyżowani między dwoma złoczyńcami, jak Jezus. Jeden złoczyńca nazywa się wczoraj, a drugi złoczyńca nazywa się jutro. To nas pociąga, to angażuje naszą uwagę. Albo chodzimy i cały czas myślimy o tym, co było kiedyś. Oddajemy się wspomnieniom. Żyjemy tym, co było dawniej. Człowiek czasami próbuje ocalić jeszcze coś z przeszłości, ze wspomnień. Albo cały czas wybiegamy do przodu. Moje plany, moje projekty, co będzie jutro, co będzie za tydzień, co będzie po świętach. Planujemy. I trudno nam jest żyć tym momentem, tą chwilą. Żyjcie teraz, mówi Słowo Boga. Przyjmij ten czas, który jest teraz. Ten czas, który Bóg nam podarował. Bo dzisiaj Bóg nam być może ma coś ważnego do powiedzenia. Być może chce nam dzisiejszego wieczoru powiedzieć coś bardzo ważnego. Nadchodzi Chrystus. I być może jest już blisko. Może niedługo będzie koniec świata. Może już to wszystko, co widzimy, do czego się przyzwyczailiśmy, o czym mówią encyklopedie i słowniki, i podręczniki, i albumy. Może to wszystko się już niebawem rozsypie. Będzie już nieaktualne. Być może będzie już coś innego. A może Chrystus już podejmuje decyzję, żeby powoli kończyć z tym światem.
Dlatego Jezus posługuje się takim słowem. Tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego, jak było za dni Noego. Dzisiaj podarunek, prezent. W pierwszą niedzielę Adwentu dostajemy w prezencie postać ze Starego Testamentu. Nazywa się Noe. Tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego, jak było za dni Noego. Jak było za dni Noego? Co było z pokoleniem Noego? Powiada Pismo Święte, że tam w tamtych czasach, kiedy minęło 10 pokoleń od Adama i Ewy i przyszły czasy Noego, okazuje się, że ludzie żyli tak jak my. Żenili się, za mąż wychodzili, planowali wesele, planowali rocznicę ślubu, rozwodzili się, zakochiwali się, wchodzili w nowe związki, szukali jakiegoś pomysłu, rozwiązania na życie. Zaczynali nową pracę, kończyli egzaminy, planowali podróże i nie spostrzegli się. Aż przyszła wysoka woda i zatopiła wszystko. Tak było za dni Noego. Za dni Noego przyszedł potop. To opowiadał Rod Dreher, ten od opcji Benedykta, że coś takiego w 2012 roku przeżyli w Ameryce, w Luizjanie. Nikt nie słyszał. Od najdawniejszych pokoleń nie słyszano, żeby w Luizjanie kiedykolwiek była wysoka woda. Żeby tam był jakiś problem z powodzią. Nigdy się, w innych miejscach się zdarzało, ale nie tam. I nagle w 2012 roku przyszła tak wysoka woda, tak wysoka fala, takie opady, wystąpiły wody i ludziom pozabierały domy. Wielu ludzi poginęło. Dlaczego się to stało? Bo ludzie przestali zwracać uwagę na znaki ostrzegawcze. Przestali je czytać. Pamiętam to samo, żeśmy przeżywali na południu Polski w 1997 roku. Ja tam wtedy byłem, kiedy cała Opolszczyzna, Dolny Śląsk był zatopiony wysoką wodą. Znajomi mojego brata byli tak zaskoczeni tą wysoką wodą w Opolu, że mówi ten człowiek dobrze, że znalazł, miał kilo w domu, wyrąbał otwór w dachu, żeby uratować siebie i swoją rodzinę. To było tak nagłe. Myśmy patrzyli na tę wodę, która wzbierała, wydobywała się nie wiadomo skąd, zaczynała zabierać po kawałku chodniki, ulice, asfalt, stadion. Patrzyliśmy z niedowierzaniem. I wszyscy zamurowani, wszyscy zaskoczeni, aż dopiero woda podchodziła pod dom, wtedy wszyscy rzucali się, żeby ratować ten dom. Krawężniki, cegły, worki z piaskiem, cokolwiek.
Były zlekceważone znaki ostrzegawcze. Tak było za dni Noego. Ludzie, Pismo Święte jeszcze to podkreśla bardzo mocno. Ludzie żyli bezmyślnie. Ludzie żyli bez kierunku. Żyli niemoralnie. Kiedy Bóg spojrzał na ludzi, to widział, że pokolenie, które jest pokoleniem Noego, żyje, to jest pokolenie zepsute. Co to znaczy być zepsutym? Co to znaczy żyć w środowisku skażonym? Co to znaczy żyć w społeczeństwie skażonym? Jesteśmy nosicielami jakiegoś skażenia, jakiegoś wirusa. Nie zdajemy sobie z tego sprawy. Może przyjść jakaś brudna woda, jakaś zła, jakieś zło i nas wszystkich zmiecie. Nie zdamy sobie z tego sprawy. Ktoś nas zamieni w cyborgów, ktoś nas zamieni w potwory, w zombie. Damy się pochłonąć pewnemu złu, które wydaje się niczym. Wirus wydaje się niczym, jest maleńki. Dlatego też Chrystus dzisiaj przychodzi, żeby uczyć nas otwierania oczu. Na co? Na tą brudną wodę. Na to właśnie, że tak właśnie jest dzisiaj jak z pokoleniem Noego, z pokoleniem potopu. Ludzie byli skażeni. My potrzebujemy dzisiaj nauczyć się otwierać oczy i doceniać, jak ważną rzeczą jest sztuka walki duchowej. Tworzymy oddziały obrony terytorialnej. Jesteśmy zainteresowani, żeby stworzyć silną armię, żeby należeć do międzynarodowych bloków militarnych, zabezpieczać się na różny sposób. Umiemy zabezpieczać swoje mieszkania. Umiemy montować dobre zamki, montować alarm. A sam, jeśli chodzi o twoje życie, twoją duchowość, jesteś bezbronny, wszystko pootwierane. W każdej chwili możesz się zainfekować, w każdej chwili możesz wszystko stracić. Kiedyś uczono ludzi, poprzednie pokolenie uczenia, uczono sztuki walki duchowej. Umieć bronić się przed złem, przed wirusem, przed wadą. Kto nie walczy ze swoją wadą, ten staje się nie tylko ten, który ją akumuluje w sobie, ale stajesz się nawet bezwiednym, nieświadomym nosicielem wirusa. Rozprzestrzenia się on na innych, zarażasz innych. Zło jest zaraźliwe. Cynizm jest zaraźliwy, ironia jest zaraźliwa, plotka jest zaraźliwa, zło, złość, nienawiść jest bardzo zaraźliwa, lubieżność jest zaraźliwa.
Możemy się zarażać i nie zdamy sobie sprawy. Nie zorientujemy się nawet. Przyjdzie brudna woda i nas sprzątnie, zamieni na kogoś innego. Dlatego Chrystus uczy nas czegoś bardzo ważnego. Tego uczyli zawsze od samego początku święci. Dlatego na przykład święty Antoni, jeden z pierwszych chrześcijan, wielki mistrz życia duchowego, właśnie próbował wprowadzić w życie to, co mówi Jezus. Czuwajcie, miejcie oczy otwarte. Niotise auton. Powtarzali sobie nawzajem, w ten sposób się zachęcali pierwsi chrześcijanie po grecku. Chrześcijaninie, poznaj samego siebie, a w ten sposób poznasz Chrystusa. Zobacz, co masz w swojej głowie. Zobacz, co masz w swoim sercu. Jakie są twoje myśli, jakie są twoje intencje. I święty Antoni mówił, że wróg, nieprzyjaciel, demon często ludzi atakuje właśnie poprzez myśli. Myśl zatrutą, myśl perfidną, myśl przewrotną. Wystarczy jedna myśl i zaczyna się zmieniać obraz rzeczywistości. Antoni mówił, ludzi prostych to zły demon atakuje poprzez materializm. Tak jak przyszedł kiedyś jeden młody chłopak do pewnego mnicha i mówi: ojcze, co mam robić, bo diabeł mnie tak atakuje, mnie tak kusi diabeł. Tamten stary patrzy na niego, mówi: ciebie diabeł? Diabeł to kusi ludzi pokroju Mojżesza, Matki Teresy z Kalkuty, świętego Jana Pawła II, ale ciebie? Tobie to wystarczy dać parę pieniędzy, już będziesz chciwy. Pozostawić cię przed komputerem i już wpadniesz w pornografię, lubieżność. I ciebie diabeł ma kusić. Samo ciało i sam materializm cię do tej pory dewastuje. Natomiast dla tych bardziej zaawansowanych, wyrafinowanych, to diabeł ma pewną broń, jaką jest myśl. Myśl perfidna, myśl zatruta. Myśl, która może wprowadzić w twoje serce wątpliwość, sceptycyzm, odebrać ci wiarę, wprowadzić udrękę. Był także inny święty, Jan Kasjan. I on porównywał wady, które mamy w sobie, do wirusa. Jak się czyta pisma Jana Kasjana, to ma się takie wrażenie, jakby się znał na komputerach, a to był dopiero V-VI wiek naszej ery. I mówił, że wady działają tak jak wirusy.
Spowalniają ciebie, jak spowalniają system, a czasami uderzają w samą pamięć. Pamięć to jest ważny organ wiary. Czujesz się wykorzeniony, nie wiesz, na czym stoisz, nie wiesz, dokąd iść. Zapomniałeś już o wielkich dziełach Bożych, które przeżywali ojcowie, które przeżywałeś ty jeszcze parę lat temu. Jesteśmy wtedy bezbronni. Święty Jan Kasjan mówił, że jest 7, 8 wrogów, którzy nas atakują. 8 nieprzyjaciół. Na wzór 7 narodów w Biblii, które strzegły wejścia do ziemi obiecanej. Izraelici musieli nauczyć się sztuki walki, żeby zdobyć ziemię obiecaną, żeby dojść do Jeruzalem. 7 obcych narodów było do pokonania, do zwalczenia, a ten ósmy, Jan Kasjan mówi, a ten ósmy to jest Egipt, to są Egipcjanie. Ty możesz wyjść z Egiptu, ale Egipt nie wyjdzie z ciebie. Tak samo jak słusznie ludzie mówią, można wyjść z komuny, a komuna nie wyjdzie z ciebie. Możesz wyjść z totalitaryzmu, a totalitaryzm, to myślenie będzie cały czas siedziało w tobie. Czym jest ten ósmy naród? To jest hańba Egiptu. To znaczy, że człowiek, któremu podarowano wolność, a mimo tego cały czas ma kompleks w sobie niewolnika. Nie umie sobie nawet wyobrazić, co to znaczy kochać, co to znaczy rozwinąć skrzydła, co znaczy puścić wodze fantazji miłosierdzia, wspaniałomyślności. Przecież ty możesz być święta, przecież ty możesz być święty. Tylko głowa ci nie pozwala, fantazja nam na to nie pozwala, wyobraźnia. Ja, taki robaczek, z czym do ludu. Całe życie przeciętność, całe życie pod kreską, całe życie na długach, na pożyczkach. Tak całe życie możemy przeżyć. A Bóg wobec nas ma wspaniały plan. Wady są bardzo niebezpieczne, bardzo szkodliwe, bo one niszczą całe nasze życie, organizm. Mówił święty Jan Kasjan, są trzy wady, które uderzają w naszą cielesność i powodują choroby i doprowadzają nas do nerwic wegetatywnych, niszczą nas. Pierwsza wada to jest obżarstwo, mówi. Druga wada to jest lubieżność, a trzecia wada to jest przywiązanie do pieniędzy. Co za tym się kryje? Pragnienie, żeby sobie dobrze żyć, żeby sobie dostarczać przyjemności i żeby pozwalać sobie na co chcesz, czyli mieć poczucie władzy. To niszczy nasze ciało. A potem mówi, a są inne, potem są kolejne wady, które niszczą naszą psychikę. W tym sensie, że powodują, że jesteśmy Przygnieceni, przyćmieni. Na małym płomyku nasze życie się toczy. Jakie to są wady? Te kolejne wady, mówi Jan Kasjan, to jest smutek, to jest złość i to jest gnuśność. Na czym one polegają? Smutek bierze się z twojej relacji do samego siebie. I jest efektem tego, że nie znosisz samej siebie, samego siebie. Źle się oceniasz, osądzasz, dołujesz się. Gniew pochodzi z naszej relacji do innych ludzi. A gnuśność? Gnuśność to jest efekt bycia przeciwko wszystkim i przeciwko wszystkiemu. A potem jeszcze są dwie kolejne wady, które niszczą naszą duchowość. One są dla najbardziej wyrafinowanych, najbardziej wydoskonalonych. To są wady najbardziej niebezpieczne, przewrotne, perfidne. Precyzyjnie uderzają w samo serce naszego ducha, naszej duchowości. Co to jest? To jest próżność i pycha. Próżność na czym polega, mówi Jan Kasjan? Polega na tym, że robisz wszystko, żeby być samowystarczalny i żeby samemu decydować o wszystkim. Nie pytasz nikogo, nie chcesz zależeć od nikogo, nie prosisz nikogo. A pycha? A pycha to jest odmowa relacji. To jest odmowa siebie samego dla innych. Z jakiego powodu? Z powodu nadmiernego szacunku do samego siebie. Nie ma mnie dla ciebie, nie ma mnie dla innych. Jestem zajęty pielęgnowaniem i kultywowaniem swojego własnego ja, swoich własnych spraw. I to są wady, które niszczą człowieka. I mówi Jan Kasjan, każdy ma swoją wiodącą wadę i trzeba ją poznać. Ale wszystkie one są ze sobą powiązane, więc nie wolno ci lekceważyć żadnej z nich. I dodaje, że nikt sobie sam nie poradzi ze swoimi własnymi wadami. Jeśli z nimi nie walczysz, jeśli ich nie zwyciężasz, to nie tylko one będą narastać w tobie, ale będziesz nieświadomym nosicielem zarazków, wirusów. Będziesz wnosił w to społeczeństwo zło. Będziesz innych tyranizował sobą samym. I właśnie o tym mówi dzisiaj Jezus, kiedy mówi o tej wysokiej, brudnej fali. To jest fala, potężna fala tyranizowania jeden drugiego poprzez życie, które jest pozbawione nawrócenia, pozbawione Chrystusa.
Ten świat nie odmieni się dzięki wspaniałym programom edukacyjnym, ani też nie odmieni się dzięki błyskotliwej polityce. Ten świat odmieni się tylko dzięki świętym i dzięki temu, że będziemy gotowi, żeby przyjąć nawrócenie, tak jak Noe. Bóg ostrzegał wielu ludzi, ale tylko Noe go wtedy usłyszał. I tylko Noe wziął na serio wołanie Boga: buduj arkę. Dzięki temu, że posłuchał, zapewnił poczucie bezpieczeństwa nie tylko sobie, ale także całej swojej rodzinie, wszystkim swoim bliskim. Zło, grzech jest zaraźliwe, ale także dobro jest wpływające, jest oddziaływające na innych. Jeśli ja się nawracam, to twoje życie będzie lepsze. Jeśli ty się nawracasz, mnie będzie łatwiej być księdzem. I także człowiekiem i mężczyzną. To działa na tej właśnie zasadzie. Dlatego dzisiaj Jezus mówi, czuwajcie. Dlatego mówi, nie lekceważcie znaków ostrzegawczych. Bądźcie wrażliwi, bądźcie czujni. Ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć, jest taki bardzo ujmujący midrasz, czyli taka opowieść żydowska dotycząca Noego. Mianowicie, kiedy wody opadły i odsłoniło się całe zniszczenie, które spowodowały te wody. Noe wyszedł z arki i zobaczył, że świat jest cały poniszczony i zobaczył ciała zwierząt leżące i ciała ludzkie utopione, zniszczone przez ten ogrom zła. I wtedy zadrżał i zaczął myśleć źle o Bogu i mówi do Boga, jakże jesteś okrutny. A Bóg wtedy do Noego odpowiedział, ja jestem okrutny? A ty co zrobiłeś, żeby uratować ten świat? Kogo przestrzegłeś? Kogo pociągnąłeś? Kogo obudziłeś? Do mnie masz pretensje? Ja ciebie przestrzegałem i ja chciałem także tobą przestrzegać innych. A ty zająłeś się tylko sobą? Zobaczcie, taki adwent, który trwa tylko 3 tygodnie. A może mieć nam nie tylko coś do powiedzenia, ale może się coś bardzo ważnego stać. Dla ciebie, dla mnie i być może dzięki temu także dla kogoś innego. Może Bóg komuś postawi znak ostrzegawczy. Bo nie jest tylko ważne, żeby nauczyć się dostrzegać i czytać te znaki ostrzegawcze, ale bardzo ważne, że będą też ci, którzy będą je stawiać.